Odliczam godziny, odkąd się poddałem. Zrobiła to. Naprawdę to zrobiła. Wbiła mi nóż w serce, wykałaczkę w stopę, łyżkę w ucho, widelec w pachę, pilota w palec, sól w łupież. Wtarła kiełbasę w ramię, tarkę w oko. Ogoliła mi język, obgryzła mi włosy i uczesała paznokcie. Namalowała mi żylaki. Wygryzła mi zęby i je podpaliła. Wpięła spinacz w obojczyk. A to wszystko niczym się stało w świetle jej zbrodni. Nie zalajkowała mojego nowego zdjęcia z psem przy piekarniku. Nawet moje ukochane truskawkowo-waniliowe chrupki nie pomogły w mej rozpaczy. Czas nadszedł.